Dobry wieczór, moi drodzy. Witam we wtorek. Ponieważ wreszcie troszeczkę ucichło na temat Didiego, no oczywiście ta cisza niekoniecznie może nas cieszyć, ale w związku z tym, że nie ma żadnych oficjalnych informacji póki co, to ja mam okazję troszeczkę zacząć nadrabiać prośby z komentarzy na temat tego, abym skomentowała pewne określone sprawy. Przyznam, że nieco się ich już nazbierało, więc powiedzmy rozpocznę cykl nadrabiania tychże właśnie zaległości. I dzisiaj chciałabym skomentować sprawę, która no oczywiście jest nierozwiązana w sensie takim, że y, sprawcy nie zostali osądzeni, nie zostali zlokalizowani w żaden sposób, czyli jest to cold case. I na temat tej sprawy tak naprawdę nie ma zbyt wielu informacji dostępnych, ale jakieś tam udało mi się pozyskać, w związku z czym te informacje i na podstawie tych informacji sobie powiemy o śmierci Moniki Nowakowskiej, dwudziestoośmioletniej kobiety urodzonej w siedemdziesiątym piątym roku w Okonku. Kobieta posiadała siedmioro rodzeństwa. W dziewięćdziesiątym siódmym roku wyszła za mąż i zamieszkała w Jastrowiu. Jej mąż pracował jako magazynier w hurtowni w Okonku, natomiast ona pracowała w małej szwalni jako krawcowa w Złotowie. I tak sobie żyli, to życie sobie biegło dość spokojnie. Kobieta, aby dostawać się do pracy, wybierała tak naprawdę trzy różne środki transportu. I mówię o tym dlatego, że będzie to w pewnym sensie, moim zdaniem, istotne w tej sprawie. Otóż najczęściej korzystała z P K S-u relacji Złotów-Jastrowie i też warto nadmienić tutaj, że kierowcy tych P K S-ów doskonale ją już kojarzyli, ponieważ często korzystała. Czasami zdarzyło się, że skorzystała z podwózki kogoś ze znajomych, czasami do domu podrzucał jej właściciel szwalni, w której pracowała. I tak naprawdę to były trzy główne środki transportu Moniki Nowakowskiej. Dniem, w którym zgłoszono jej zaginięcie, a konkretnie zgłosił je mąż kobiety, to był dzień dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące trzeciego roku. Tego dnia kobieta dotarła do pracy nie P K S-em, a po prostu podwiózł jej, ją jej znajomy.
Mąż udał się do swojej pracy. Kiedy kobieta w pracy była, około godziny szesnastej dwadzieścia mąż zadzwonił do Moniki z zapytaniem, o której będzie tą pracę kończyła. No, Monika poinformowała go, że w zasadzie niebawem kończy pracę i planuje jechać do domu P K S-em, który jest o godzinie szesnastej pięćdziesiąt jeden. W związku z tym mąż zamknął hurtownię, udał się do domu i przygotował wspólny posiłek dla siebie i dla żony i oczekiwał żony w domu. No, niestety czas powrotu Moniki się wydłużał. No i kiedy zrobiła się już niemal osiemnasta godzina, a kobiety nadal nie było, no mężczyzna rozpoczął y, dzwonienie, kontaktowanie się ze znajomymi i z rodziną, bo go to po prostu zaniepokoiło, że kobiety nadal nie ma. Dowiedział się tyle tylko, że Monika nie pojawiła się ani u nikogo ze znajomych, ani u rodziny, bo jeszcze miał nadzieję, że być może w drodze powrotnej wstąpiła do kogoś po prostu na chwilę i się zasiedziała. No ale kiedy okazało się, że nie, mężczyzna udał się na komisariat celem zgłoszenia zaginięcia żony. I jak wiemy, na komisariatach są pewne procedury, przez które trzeba przejść, więc ten pobyt, ta wizyta trochę trwała. No, koniec końców udało się zgłosić to zaginięcie. Policja przyjęła to zgłoszenie. No i mężczyzna około godziny dwudziestej trzeciej miał wracać do domu. Dyżurny powiedział mu, żeby wracając do domu rozglądał się po prostu, patrzył, sprawdzał pobocza, rowy lub ścieżki wjazdowe do lasów, no bo no być może gdzieś tam tą żonę znajdzie, spotka. No bo przecież wtedy nikt nie zakładał, że coś jej się złego stało. No, przypuszczam, że zakładano, może, może doszło do jakiegoś wypadku komunikacyjnego po prostu i, i dlatego kobieta nie wróciła. No więc mężczyzna jechał bardzo wolno i faktycznie zastosował się do zaleceń dyżurnego policjanta i na wysokości miejscowości Nowiny przykuły jego uwagę śladu dość gwałtownego hamowania. Ślady na asfalcie pokazywały, że pojazd, który hamował, skręcił właśnie w leśną drogę. Drogę prowadzącą do rezerwatu torfowisk.
No i kiedy mężczyzna sobie to zarejestrował, zadzwonił po znajomych oraz zawiadomił policję, no bo chciał po prostu sprawdzić to. Przyjechała trójka znajomych oraz policjant z psem tropiących i udali się wszyscy tą ścieżką wjazdową, weszli w las. Około godziny pierwszej czterdzieści pięć pies zlokalizował ciało Moniki. Ciało było całkowicie obnażone, a przedmioty należące do kobiety nie zostały znalezione nigdzie w okolicy. Po prostu ich nie było, mówiąc krótko. Oczywiście sprowadzono techników kryminalistycznych, biegłego, koronera, czy jak to u nas się nazywa, i rozpoczęły się te wszystkie procedury. Ciało leżało w zagajniku oddalonym od głównej drogi asfaltowej o około tysiąc metrów. I muszę powiedzieć tutaj, że wyjątkowo te badania miejsca były przeprowadzone dość dokładnie, bowiem udało się na podstawie tych badań po pierwsze zabezpieczyć ślady biologiczne i wyodrębnić D N A sprawcy. Po drugie, na podstawie analizy palinologicznej, czyli analizy gruntu pod kątem obecności pyłków kwiatowych, udało się ustalić, że, że miejsce odkrycia ciała nie było miejscem popełnienia przestępstwa. Czyli krótko mówiąc, ciało zostało przeniesione. Oczywiście poza badaniem, poza analizą tego składu tych pyłków, tego gruntu, również prowadzono analizę śladów błota, które odkryto na ciele. No i na podstawie tych badań udało się ustalić z całą pewnością, które miejsce pierwotnie było miejscem przestępstwa i które było pierwszym jednocześnie miejscem, w którym próbowano ukryć Monikę. Nie udało się to dlatego, bowiem tym pierwotnym miejscem był teren mocno bagienny, mokry, miękki i z tego powodu chyba, przynajmniej tak założono, sprawca nie zdecydował się tam, a zdecydował się po prostu zostawić Monikę w tym zagajniku. Sekcja zwłok wykazała, że bezpośrednią przyczyną śmierci kobiety był bardzo silny cios w okolice splotu słonecznego. Ponadto kobieta została wykorzystana.
I jak to zwykle bywa, pierwszym podejrzanym był mąż. No ale kiedy przyszły wyniki badań D N A, wykluczono go z grona podejrzanych, ponieważ po prostu materiał biologiczny nie należał do niego. Ponadto wszystkie rzeczy zostały zabrane przez sprawcę bądź sprawców. Wszystkie, mam na myśli dokładnie wszystkie, łącznie z ubraniem. Zniknęły ubrania, zniknęła torebka wraz ze swoją zawartością, czyli dokumentami, portfelem, telefonem i tak dalej. Zniknęła również biżuteria kobiety. No oczywiście nie wiadomo, czy zostało to zabrane celem sprzedaży tego gdzieś, czy zostało to po prostu zabrane jako trofeum tak zwane. No, na te, na to pytanie nie, nie, odpowiedzi niestety nie mamy. No, zaczęto oczywiście poszukiwać świadków i wcale nie było to takie proste, żeby tych świadków odnaleźć, bowiem no, niewiele osób tego dnia, w tych godzinach było w okolicy, w której spodziewano się Moniki. No, jednak znala-, znalaz-, znaleźli się takowi świadkowie. Otóż znalazł się pewien mężczyzna, który twierdził, że około godziny szesnastej, czy po szesnastej, czy przed siedemnastą, między szesnastą a siedemnastą, może tak powiem, widział kobietę podobną do Moniki, która wsiadła do samochodu typu kombi. Samochód był w kolorze albo czerwonym, albo bordowym. Natomiast znaleźli się też świadkowie, którzy jechali tą samą drogą, którą przemierzał mąż kobiety i około dwudziestu metrów od drogi głównej, którą jechali, w leśnej drodze, tej drodze, przy której znaleziono Monikę, stał zaparkowany czerwony samochód, którego rejestracja zaczynała się na P I T i zapamiętali również dwie cyfry osiemdziesiąt osiem. Czyli no, tak naprawdę nie brakowało dużo do pełnego numeru rejestracyjnego pojazdu. I tyle zapamiętali. Czyli poniekąd ci świadkowie, no niejako ich zeznania czy ich świadectwa, no pokrywały się poniekąd ze sobą. A biorąc pod uwagę, gdzie Monika została znaleziona, no to tym bardziej jest to, to się ładnie koreluje. Kierowcy P K S-u, z którymi też rozmawiali, no twierdzili, czy ten kierowca konkretnie, który miał ten kurs tym autobusem, którym Monika jechać miała, powiedział, że w tej godzinie nie było jej w ogóle na przystanku. Po prostu nie widział jej w ogóle w okolicy przystanku, ani na przystanku. A już tym bardziej ona do tego autobusu na pewno nie wsiadła.
Mąż kobiety stwierdził, że Monika generalnie podobała się mężczyznom i założył taką hipotezę, że no być może jakiś cichy adorator, który nie mógł, nie mógł uzyskać dostępu do niej, po prostu postanowił sobie ją wziąć. Taka była hipoteza męża. Natomiast policja przyjęła swoją hipotezę i uznała, że sprawca bądź sprawcy są to mieszkańcy, którzy doskonale znają Złotów i jego okolice i doskonale znają topografię tych, oko- tych okolic. Oczywiście mama Moniki stwierdziła, że nie spocznie, dopóki nie odnajdzie sprawcy, kobiety, i że kiedy to uczyni, to pójdzie na grób i o tym powie. Wyznaczyła też nagrodę pieniężną. No oczywiście nikt się nie zgłosił z żadnymi informacjami i śledztwo stanęło w martwym punkcie i sprawa generalnie nie znalazła swojego finału do dnia dzisiejszego. Oczywiście co do tego wszystkiego ja mam pewne swoje uwagi czy przemyślenia. Oczywiście należy je traktować dość luźno, bo ja przecież nie jestem żadnym ekspertem, ale mm, nie wiem, co policja sprawdzała w tej sprawie, z kim rozmawiała i tak dalej. No ufam, że no, sprawdziła wszystko, co powinna, no ale tak. Nie wiem, na jakiej podstawie policja przyjęła taką tezę, że sprawca bądź sprawcy musieli pochodzić z tych okolic i znać do, doskonale topografię okolic Złotowa. No, wydaje mi się, przynajmniej na podstawie tego, co ustalili specjaliści kryminalistyki, że no niezupełnie chyba znali dobrze okolice Złotowa, bowiem przypominam, że pierwotnie Monikę wywieziono w miejsce, gdzie na miejscu okazało się, że to miejsce nie jest dobre na ukrycie i musieli to miejsce zmienić. Gdyby doskonale znali topografię Złotowa i okolic, to wiedzieliby z całą pewnością, że w rezerwacie torfowisk, no tam takie miejsce akurat będzie, a nie inne. No choćby to, moim zdaniem, może świadczyć o tym, że niekoniecznie osoby te znały te okolice. Po drugie, zastanawiam się, jak dobrze sprawdzili miejsce pracy Moniki, bo ja się na przykład zastanawiam, czy Monika w ogóle opuściła szwalnię tego dnia. Czy opuściła ją w klasyczny sposób? A może znów zabrał ją szef?
Tak? No bo według kierowcy P K S u nie było kobiety ani na przystanku, ani w jego okolicach. Czyli nie opuściła miejsca swojej pracy wtedy, kiedy planowała to zrobić. Pytanie, czemu tego nie zrobiła w tym czasie? Czy co się zadziało, że ona po prostu na ten przystanek nie dotarła? Biorąc pod uwagę fakt, że kobieta raczej była ostrożna i raczej nie ryzykowała jakichś przygodnych podwózek, ewentualnie korzystała z podwózek osób, które znała, nie wydaje mi się, żeby wsiadła do auta należącego do kogoś, kogo nie znała. Jeżeli w ogóle zaistniał wątek, że kobieta wsiadła do kogoś do auta, no to musiał być to ktoś, kogo kobieta znała. Pytanie, czy policja sprawdziła wszystkich znajomych i jakimi autami dysponują. Czy wrzuciła sobie do bazy częściowy numer rejestracyjny tego pojazdu, ponieważ naprawdę niewiele już mu brakowało do całości, czy wytypowała jakieś samochody, które odpowiadały opisowi świadków i które mogły mieć numery rejestracyjne pasujące do relacji świadków. No, przecież tych aut nie może być aż tak dużo. Jeżeli, tym bardziej, jeżeli policja założyła, że sprawca lub sprawcy byli, y, musieli być w jakiś sposób związane z, związani z okolicą, o której mówimy, no to no, w tej okolicy ile może być takich pojazdów, które odpowiadają opisowi i numerowi rejestracyjnemu, nawet częściowemu. To, to, to są takie pytania, które bym postawiła. I po prostu wydaje mi się, że nie wiem, mam jakieś takie wewnętrzne odczucie, które nie daje mi taką myśl, wiecie, która mi nie daje trochę spokoju, czy kobieta wyszła ze swojej pracy. Bo gdyby normalnie ją opuściła, w sensie na własnych nogach, no to dotarłaby na przystanek lub jego okolice. Co prawda nie wiem, jaka odległość dzieliła kobietę wychodzącą z pracy od przystanku, bo nie natrafiłam na taką informację, no to, no to jednak wydaje mi się, że no nie szła nie wiadomo ile kilometrów. I jeżeli nie dotarła, znaczy, że nie wyszła z tej pracy.
I jeżeli nie wyszła z tej pracy, to albo nadal jest w tej pracy, znaczy nadal była w tej pracy, no albo została, albo zabrała się z kimś z pracy, lub została wywieziona z miejsca pracy. Oczywiście nie przywiązujmy się do mojej, bo to są moje luźne moje rozmyślania są, to ja mogę zupełnie nie mieć tutaj racji żadnej, no po prostu hipotetyzuję tylko. No oczywiście mogło być też tak, że kobieta no po prostu udała się na ten przystanek, no tyle, że zanim przyjechał P K S, na który czekała, jechał ktoś, kogo znała i zaproponował jej podwózkę. Tyle, że to była jej ostatnia podróż z tym kimś. I dlatego mówię, czy sprawdzono znajomych i pojazdy, jakimi dysponują, i czy dobrze sprawdzono miejsce pracy, współpracowników i właściciela szwalni. Bo nie widzę innej możliwości. Męża wykluczy, wykluczamy, no bo raz, że badania D N A go wykluczają, a po drugie, no mężczyzna, wszystko wskazuje na to, naprawdę udał się do domu, przygotował posiłek i czekał i potem załatwiał sprawy związane z niedotarciem jego małżonki do domu. Oczywiście te wszystkie pytania pozostają bez odpowiedzi i możliwe, że zostaną bez odpowiedzi. Mam nadzieję też, że nie rozczarowałam osoby proszącej mnie o ten komentarz, tym komentarzem właśnie. Jeżeli macie ochotę zawrzeć swoje hipotezy w komentarzach, to zapraszam. Nie ma problemu. Będzie mi bardzo zresztą miło, jeżeli też będziecie mieć swoje jakieś spostrzeżenia. Staram się czytać te wszystkie rzeczy na bieżąco i w miarę możliwości odpisywać na te komentarze. Także taki to był komentarz, moi drodzy. Postaram się bardzo niedługo, może pojutrze, nagrać kolejny z mojej listy. Ja tutaj trochę, trochę mam na tej, na tej liście. Więc będziemy się widzieć, słyszeć niebawem. No i oczywiście osoby, które czekają na dalszy ciąg związanego z Didim, to zapewniam, że ja cały czas monitoruję, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych i czekam na jakieś oficjalne informacje, bo jeżeli chodzi o plotki, to ich naprawdę jest bardzo, bardzo dużo, tyle że część z nich jest kompletnie oderwana od rzeczywistości, więc nie będę się tym zajmowała. Jeżeli tylko coś oczywiście pojawi się, to no będę tutaj aktualizowała, także nie, nie, nie zapomniałam o Didim, broń Boże.
No swoją drogą, no wiadomo, możemy sobie rozmyślać nad tym, czy w więzieniu siedzi Diddy, czy jego klon, bo to jest temat, który rozgrzewa różne portale, ludzie dyskutują, ponieważ faktycznie mężczyzna, który jest osadzony w areszcie, który był zatrzymany, ani, postu-, ani swoją masą ciała nie do końca się zgadza z Didim, ani pewne rysy twarzy też nie. No także to jest taka teoria, że, że, że w więzieniu siedzi klon, a Diddy ma się świetnie i sobie gdzieś odpoczywa, prawda? No ale to są teorie, teorii jest bardzo dużo i dużo też plotek, więc jak tylko coś będzie takiego, co przykuje uwagę i będzie to oficjalna jakaś informacja, to będę nagrywała oczywiście. Natomiast na ten moment to by było na tyle. Taki to był komentarz. Pozdrawiam Was wszystkich oczywiście bardzo serdecznie. Życzę Wam spokojnej nocy, spokojnego tygodnia i wszystkiego dobrego generalnie. Trzymajcie się bezpiecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam, pa.